Dzisiaj chciałbym się skupić na siłach, na ich przedstawianiu. Wtedy, kiedy dodajemy do siebie, znajdujemy, kiedy znajdujemy wektor wypadkowy. W tym celu przeanalizowałem wiele portali fizycznych zajmujących się fizyką, zadaniami, rozwiązaniami z dynamiki. I byłem zdumiony. To, czego mnie uczono na fizyce na Uniwersytecie Gdańskim, w początkach istnienia uniwersytetu, ma się nijak do tego, co w chwili obecnej fizycy demonstrują. O co chodzi? Popatrzmy. Jeden z portali przedstawia rysunek, na którym działają siły na kulkę podnoszoną w górę. Drugi z portali pokazuje siły działające na dwie masy, które są przywiązane do nitki przerzuconej przez bloczek. Trzeci z portali przedstawia siły działające na ciało znajdujące się na wadze. Gdybym ja na pierwszym roku swoich studiów w taki sposób narysował siły i próbował znajdować wektor wypadkowy, wartość wektora wypadkowego sił działających na te ciała, to pani magister Pogorzelska, która miała z nami wykłady z geometrii analitycznej, natychmiast mnie wygoniłaby za drzwi. Dlaczego? Ano za chwilę o tym. Otóż siła to działanie jednego ciała na drugie. Takie działanie to siła newtonowska. Są bowiem jeszcze siły nienewtonowskie, to są siły bezwładności, które występują w układach nieinercjalnych. Siły newtonowskie występują zarówno w jednych, jak i w drugich układach odniesienia. Jeśli jest siła, to na pewno są dwa ciała, A i B. A, które działa na B i B, które oddziałuje na A. Czyli jest akcja i reakcja. Kłania się trzecia zasada dynamiki. Bezwzględnie rysując siły działające między oddziałującymi ze sobą ciałami, musimy pamiętać o trzeciej zasadzie dynamiki. I główna zasada, którą nam wpajała na pierwszym roku fizyki pani magister wówczas Pogorzelska, przed dodawaniem sił należy sprowadzić je do wspólnego punktu przyłożenia. W przeciwnym razie to, co narysujemy, nie będzie odzwierciedlało rzeczywistości.
I tak, jeśli mamy klocek leżący na poziomej powierzchni, klocek spoczywający, jakie siły na niego działają? Nie ma ucieczki przed ciężarem. Źródłem tej siły Q ciężaru jest ziemia. Ciało naciska na podłoże. No to podłoże przykłada siłę reakcji. Zgodnie z trzecią zasadą dynamiki R i N mają te same wartości, są przeciwnie zwrócone. Wypadkowa siła działająca na klocek, bo jego zachowanie będzie nas zawsze interesować, to siła wypadkowa i ona w tym przypadku jest równa zero. Przyspieszenie takiego klocka pod wpływem siły wypadkowej oczywiście jest równe zero. A gdy pojawi się siła F pozioma przyłożona do ciała, wówczas to ciało porusza się z przyspieszeniem. I piszemy drugą zasadę dynamiki dla tego ciała. Masa razy przyspieszenie równa się siła F. No i stąd znajdziemy przyspieszenie. A gdy pojawi się jeszcze siła tarcia, no to wówczas wypadkowa siła działająca na ciało M razy A, druga zasada dynamiki wygląda tak, F minus R. No i przyspieszenie jest równe temu wzorowi. Zwróć uwagę na to, jakie siły działają na klocek, a jakie na podłoże. Ziemia przykłada ciężar do ciała, do ciała, a ciało do ziemi siłę przeciwną zwróconą. Tylko ona nie ma dla nas najmniejszego znaczenia, jej nie rysujemy przy przyłożonej tutaj do podłoża, do ziemi. Na ciało w tej chwili, tak jak to widzimy, działają cztery siły, dwie z nich się równoważą. I tak będzie w każdym przypadku, z równią również. Zwróćcie uwagę na to, że wszystkie siły rysowałem od razu przykładając je do środka masy naszego ciała. Siła tarcia przecież działa między powierzchniami klocka i podłoża. Siła reakcji też na styku klocka z podłożem. No wyraźnie zaznaczyłem, że siła N przyłożona jest do podłoża, zostawiając tu przestrzeń wolną, by nikt nie sugerował się, że być może siła N jest przyłożona do klocka. Rysowanie sił w miejscu, w którym one powstają, a więc na przykład siły tarcia tutaj, ma, ma, może powinno mieć miejsce wtedy, gdy jest to siła powodująca ruch obrotowy. Wtedy istotne jest ramię siły, czyli odległość od osi obrotu kierunku tej siły. No ale w przypadku ruchu postępowego Kiedy wszystkie siły mają kierunki przechodzące przez środek masy ciała, nie ma takiej potrzeby. W przeciwnym razie, jeśli porysujemy siły, których punkty przyłożenia są tam, gdzie rzeczywiście one występują, to trzeba zrobić drugi rysunek, na którym należałoby te siły sprowadzić do wspólnego punktu przyłożenia. No i po co podwójna praca? Od razu przykładamy je do środka ciężkości poza ruchem obrotowym bryły sztywnej. Gdy podnosimy kulkę przywiązaną do linki, to działają na nią dwie, na nie, na nią dwie siły. Siła F, napięcie linki, nacisk linki na to ciało większa niż ciężar i ciało porusza się z przyspieszeniem pod wpływem wypadkowej, która jest równa F minus M G. No i stąd znajdziemy przyspieszenie. A jak to wygląda na portalach fizycznych, jeśli chodzi o równie? Przyjrzyj się. To są yy, zdjęcia ekranów. Nie ma jednego punktu przyłożenia wspólnego. Autorzy te siły dodają. Jak mogą wymagać ucznia, żeby on widział, która siła jest większa, która mniejsza, w którą stronę działa wypadkowa, jeśli nie sprowadził tych sił do wspólnego punktu przyłożenia? No w tym przypadku to ogromna radość popatrzeć na te kolory. Tylko co z tego wynika? Sił wiele, ale nie ma zasadniczych. Gdzie naciski ciał na równie? Gdzie siła reakcji przyłożona do ciała? No a tu autor przeszedł siebie, bo mówi, że ciało podlega działaniu ciężaru i siły zsuwającej, poruszając się z przyspieszeniem. Gdzie jest nacisk, gdzie jest reakcja? Tego nie ma. No tu wydawałoby się, że autor jest najbliżej poprawnego przedstawienia sił działających na ciało. Ale przyjrzyjmy się ich tym siłom. Ile ich jest wreszcie? No a jak powinno być z równią? Ciało podlega działaniu ciężaru. Ziemia za to odpowiada. Ziemia jest ciałem A, które przykłada do ciała B taką siłę.
No i teraz to ciało, ten klocek, naciska na równię, a równia reaguje. Trzecia zas- zasada dynamiki. Pamiętaj, tak fizycy się mówili. Niezależnie od tego, jak jest nachylona powierzchnia, to ciało na tej powierzchni spoczywające przykłada do powierzchni tej siłę nacisku prostopadłą do tej powierzchni. N i R są prostopadłe do powierzchni równi pochyłej. Możesz to sprawdzić za pomocą ekierki. No i teraz ciało, klocek na równi podlega działaniu dwóch sił, ciężaru i reakcji. Jaka jest reakcja? Ano, odpowiemy sobie wtedy, kiedy uzmysłowimy sobie, że siła wypadkowa powoduje ruch klocka w dół równi. Zaznaczyłem je kolorem czerwonym. To będzie siła wypadkowa tych, które działają na klocek. A na klocek działają dwie, Q i R. Jak znaleźć R i siłę wypadkową? Trzeba zbudować równoległobok. Mamy siłę wypadkową, mamy R, no a N zgodnie z trzecią zasadą dynamiki jest taka jak R. Druga zasada dynamiki dla ruchu postępowego klocka, M A równa się siła wypadkowa. W naszym przypadku ta siła wypadkowa jest równa M G sinus alfa. W większości portali fizycznych spotykam się z tym, R nie jest rysowane, tylko Q jest rozkładana na dwie składowe i ta jedna wzdłuż równi to powoduje ruch, a druga też przyłożona do ciała, ale to jest siła nacisku na równię. Nie. Poprawnie to wygląda tak. Z drugiej zasady dynamiki znajdujemy przyspieszenie ciała. A jeśli jest jeszcze tarcie? Ano to jeśli chodzi o siły R i Q, nic nie ulega zmianie. I ruch klocka w dół równi będzie się odbywał pod wpływem wypadkowej dwóch sił. Wypadkowej F, wypadkowej R i Q i siły tarcia. Czyli rozpisujemy siłę wypadkową jako różnicę wartości siły M G sinus alfa, tej zsuwającej, i siły tarcia. Współczynnik tarcia razy siła nacisku, a na równi siła nacisku, na nieruchomej równi siła nacisku jest równa M G cosinus alfa. Dzielimy obie strony przez masę i znajdujemy przyspieszenie. A jeśli klocek został pchnięty ku górze równi, to jak wygląda sytuacja? Zobacz, zmienia się tylko zwrot siły tarcia. Siła tarcia teraz, gdy ciało porusza się w górę, będzie skierowana, zwrócona w dół. I dynamiczne równanie ruchu w poprzednim przypadku zawierało minus, a teraz zawiera plus.
Zwróćmy uwagę na to, że jeśli ciało spoczywa na jakiejś powierzchni, to działają na to ciało R i Q, ciężar i reakcja, a ciało do podłoża przykłada siłę nacisku N. Jeśli odbywa się ruch, to pojawia się jeszcze siła tarcia. I nie ma, zmiłuj się, poza tymi siłami nie ma innych. A ruch zawsze odbywa się pod wpływem siły wypadkowej. Czasami musimy ominąć znajdowanie siły wypadkowej i rozpatrywać ruch danego ciała względem obranych kierunków. Zazwyczaj są to kierunek pionowy i poziomy, albo kierunek prostopadły do równi i wzdłuż równi. Ale dokonujemy tego tylko wtedy, kiedy jeden, powinniśmy dokonywać tego tylko wtedy, kiedy jedno z ciał, podłoże, na przykład równia, porusza się z windą albo w górę, albo w dół. W przeciwnym razie wystarczą rozważania względem inercjalnego układu odniesienia, tak jak to przedstawiłem na dzisiejszym spotkaniu.